Kraków. Odmień swoje wnętrze. Profesjonalne pranie dywanów i tapicerki meblowej bez wychodzenia z domu. Sofy, narożniki, fotele, usuniemy brud, roztocza i alergeny. Gwarancja świeżości i higieny. Pranie mebli, Twoje czyste meble w Krakowie. Stosujemy certyfikowane środki czyszczące, które są w pełni bezpieczne dla dzieci, zwierząt oraz kobiet w ciąży. Zero agresywnej chemii, tylko sprawdzone preparaty przyjazne dla zdrowia i środowiska. Głęboka czystość i świeżość. Usuwanie plam i nieprzyjemnych zapachów. Bezpieczne i szybko schnące metody. Zadzwoń już dziś pod numerem telefonu 531 560 6 0 0 i przekonaj się, jak świeżo i czysto może wyglądać Twoje mieszkanie.
Верните своей мебели и коврам первозданную чистоту. Устали от пятен и тусклого вида? Наша химчистка мягкой мебели и ковровых покрытий использует профессиональное оборудование и экологичные средства для глубокого и безопасного очищения. Мы устраняем застарелые пятна, неприятные запахи, грязь и пыль, невидимые глазу. Ваша мебель и ковры будут свежими, яркими, как новые. Сэкономьте на покупке новых вещей, закажите чистку сегодня. Позвоните нам по номеру 531 560600 или напишите нам. Гарантия результата. Чистота, которую вы почувствуете.
Szybkie suszenie mebli po praniu chemicznym. Nie czekaj godzinami, używamy profesjonalnego sprzętu do całkowitego usunięcia wilgoci, zapobiegając powstawaniu nieprzyjemnych zapachów i pleśni. Twoje meble są gotowe do użycia w mgnieniu oka. Zamów suszenie już teraz.